Rynek nieruchomości jest w Polsce w opłakanym stanie. Zaraz pokażę Państwu, jak się robi z nas jednych wielkich frajerów, jak z naszego narodu robi się wielkich frajerów, szanowni Państwo, którzy będą spłacać zagranicznego bankstera i zagranicznego dewelopera. Rynek nieruchomości jest w opłakanym stanie, ale Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia będą dalej pruć ten rynek, dalej będą nas niszczyć i dalej będą nas zniewalać. Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, co się dzieje, szanowni Państwo, gdy w Polsce okłamuje się Polaków na masową skalę i nie pokazuje się im prawdziwej ceny nieruchomości, tylko pompuje dalej rynek. Proszę zobaczyć, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. Proszę zobaczyć, tutaj mamy nieruchomość w Wielkiej Brytanii, która cały dom jest wystawiony za sto piętnaście tysięcy funtów. Pi razy drzwi w zależności od kursu funta brytyjskiego może być to pięćset tysięcy złotych albo pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gdy funt brytyjski jest tańszy, może być to czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Cały dom Wielkiej Brytanii za sto piętnaście tysięcy funtów w Birmingham, proszę, w okolicach Birmingham, proszę zobaczyć. I co teraz Państwu pokażę, szanowni Państwo, proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. W Wielkiej Brytanii można sprawdzić historię ceny nieruchomości i widzimy, że, szanowni Państwo, ceny nieruchomości ee, korele, korelują z tym, że ceny nieruchomości, historia cen nieruchomości pokazana dla kupujących koreluje z tym, że ceny nieruchomości nie są drastycznie pompowane, bo w rzeczywistości ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii nie są tak drastycznie napompowane jak w Polsce. Generalnie to jest kłamstwo, że w Wielkiej Brytanii aż tak są napompowane jak w Polsce. Oczywiście są napompowane, ale nie aż tak. Proszę zobaczyć. Tutaj mamy nieruchomość, tu mamy nieruchomość, którą chcą w danym momencie sprzedać. To oczywiście jest dom za sto trzydzieści tysięcy funtów. Ten dom chcą sprzedać za sto trzydzieści tysięcy funtów. Jednak e, proszę zobaczyć, co jest na dole. Na dole mamy dostęp do historii sprzedaży e, tej nieruchomości. W dwa tysiące drugim roku, w dwa tysiące drugim roku cena tej nieruchomości wynosiła pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset złotych, e, czyli e, tylko mm, dwa razy więcej teraz chcą za tą nieruchomość. Pi razy drzwi dwa razy więcej. Co to oznacza, szanowni państwo? Że to jest pi razy drzwi sto procent więcej, troszeczkę więcej niż sto procent. Jednak u nas by się wpajało, że za taką nieruchomość masz dać cztery razy więcej, czyli u nas chcieliby, aby taka nieruchomość kosztowała dwieście tysięcy, czy dwieście dwadzieścia tysięcy, czy dwieście trzydzieści tysięcy funtów. Tak się wpaja Polakom, ponieważ Polacy nie mają dostępu do historii cen nieruchomości. Proszę zobaczyć, następna nieruchomość. Tutaj to już w ogóle szokuje. Proszę zobaczyć, tutaj mamy nieruchomość, którą chcą sprzedać za sto czterdzieści cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt funtów, czyli pi razy drzwi w zależności od kursu funta sześćset, siedemset albo siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. W zależności od kursu w rzeczywistości funta do polskiego złotego można powiedzieć, że to jest około siedemset tysięcy złotych. Proszę zobaczyć.
Tylko że te sto czterdzieści cztery tysiące funtów, proszę zobaczyć, tutaj na dole mamy historię, prawda? Gdy człowiek chce kupić i on widzi, że w dwa tysiące siódmym roku ta nieruchomość została sprzedana za dziewięćdziesiąt cztery tysiące funtów. dziewięćdziesiąt cztery tysiące funtów. W, w tym dzisiaj chcą sprzedać tą nieruchomość za sto czterdzieści cztery tysiące funtów, czyli pięćdziesiąt procent więcej, ale dwa tysiące siódmy rok był prawie dwadzieścia lat temu. Co z tego wynika, szanowni państwo? Że widzimy, że ta nieruchomość nie jest zbytnio przeceniona do swojej ceny nieruchomości z dwa tysiące siódmego roku z totalnego. To nie wiem, czy to było przed załamaniem, czy po załamaniu, bo mamy tutaj dwa tysiące siódmy rok. Trzeba by było jeszcze sprawdzić w Land Registry, który to był miesiąc, czy po, podczas załamania, czy po załamaniu, bo może ta nieruchomość była jeszcze tańsza, prawda? Ale wiemy, że dajemy tylko połowę więcej, aniżeli yy, ta nieruchomość była yy, sprzedana dwadzieścia lat temu, prawie tam piętnaście, ta dwudziesty siódmy rok, teraz mamy dwudziesty czwarty, czternaście, siedemnaście lat temu, szanowni państwo. Tutaj możemy sobie sprawdzić dalsze nieruchomości, po ile są sprzedawane. Proszę zobaczyć. Niedawno podobna nieruchomość tutaj mamy, została sprzedana za siedemdziesiąt jeden tysięcy. Tutaj mamy nieruchomość sprzedaną za pięćdziesiąt tysięcy, tu za dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Proszę zobaczyć, proszę to sobie zrozumieć. Tutaj za sześćdziesiąt osiem, za siedemdziesiąt osiem. Ta nieruchomość i tak jest bardzo drogo wystawiona. Proszę zobaczyć, następny mamy nieruchomości dwudziesty trzeci, siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa. Widzicie? <clears throat> Ile tych nieruchomości jest? Na przykład tutaj mamy historię tej nieruchomości, która jest obok tamtej nieruchomości. Proszę zobaczyć, co się tutaj dzieje. dwa tysiące drugi rok, ta nieruchomość została sprzedana za pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Po szesnastu latach ta nieruchomość została sprzedana tylko za dziewięć tysięcy funtów więcej, sześćdziesiąt jeden tysięcy i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku za siedemdziesiąt pięć tysięcy. Szanowni Państwo, mając taką historię ceny, możesz oszacować cenę nieruchomości, ale co się dzieje w Polsce? W Polsce się dzieje to, że nie masz dostępu do cen nieruchomości takiego jak tutaj. I co się dzieje, szanowni państwo? Polacy przece- dają dwa, a czasem trzy razy więcej za nieruchomość, niż ona w ogóle jest warta. Zrozummy to, szanowni państwo. Polacy, na, na przykład jeżeli mamy tu, popatrzcie, tutaj mamy sytuację, dwa tysiące pierwszy rok trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, w dwa tysiące siódmym sprzedali ją, widzimy na górce cenowej, bo w dwa tysiące siódmym było załamanie, no to sprzedali ją prawie dwa razy drożej, więcej niż dwa razy drożej, ale widzimy, jakie to było za... oni to sprzedali na górce. Ktoś kupił na górce i popatrzcie, od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dwudziestego drugiego cena tej nieruchomości wzrosła tylko przy sprzedaży o pięćset e- funtów z osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy pięciuset funtów na dziewięćdziesiąt tysięcy, o pięćset funtów przez dwa tysiące dwudziesty drugi, proszę zobaczyć, trzy, przez piętnaście lat cena nieruchomości wzrosła tylko o pięćset funtów. Rozumiemy to? Dla, dlatego ja ciągle mówię, że nas się traktuje jako ostatnich frajerów, lobby bankstersko-deweloperskie z zagranicy nas wyniszcza i nas zbiednia. Szanowni Państwo, ceny nieruchomości w Polsce są przecenione. Donald Tusk dosypuje tylko pieniędzy, których też dosypywał Mateusz Morawiecki. To wszystko nie ma rąk i nóg. To wszystko nie ma rąk i nóg. Wystarczyłoby wprowadzić, szanowni Państwo, normalne, normalne dane yy, ogólnodostępne i ten rynek zaraz by się ustabilizował, a tak Polacy stają się więźniami zagranicznego bankstera, zagranicznego dewelopera. Teraz będziemy więźniami, nie wiem, paneli słonecznych, nie wiem, pomp ciepła będziemy więźniami, nie wiem, czego będziemy więź-, więźniami, co nam tam wymyślą. I nie myślcie sobie, że za granicą jest tak samo, bo nie jest. Nie jest tak za granicą. Popatrzcie, to jest Wielka Brytania. Wielka Brytania, jaka transparentność, szanowni Państwo. Jaka transparentność. Patrzmy się i uczmy, szanowni Państwo. Uczmy się ten, tej transparentności. I o co chodzi? Chodzi o to, że te ceny nieruchomości przecież tam w, w, po polsku to one powinny być, ta to powinna zostać sprzedana, nie wiem, za milion chyba, tam, przepraszam, za dwieście tysięcy funtów Polakom by wciś, wci-, wciśnięto w Polsce. Taka jest rzeczywistość, tak to jest napompowane. Tylko Donald Tusk boi się to zakończyć, Morawiecki to kontynuował i oni to pompują, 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 pompują. Zamiast, szanowni Państwo, pompować nasze szpitale, zamiast pompować, szanowni Państwo, infrastrukturę, widzicie. Ja generalnie, ja ani nie jestem fanem C P K, czy też yy, przeciwnikiem C P K. Ja na lotnictwie o tyle się znam, że latam więcej niż przeciętny obywatel Polski samolotem, prawda? Tak więc na tyle się znam, że się więcej znam niż Polak na lataniu przeciętny. Ale ja się na lotnictwie nie znam, ale wiem jedno, szanowni państwo, dlaczego dziesiątki miliardów złotych jest wpychane zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom, żeby oni pompowali bezsensownie ceny nieruchomości, żeby Polacy się zadłużali na pięćdziesiąt lat, szanowni państwo, zamiast żeby pieniądze poszły, szanowni państwo, na elektrownie atomowe, żebyśmy mieli tani prąd w kraju, w którym jest po minus piętnaście. Przecież my mieliśmy drastyczną zimę, prawda? Teraz oczywiście jest cieplutko, prawda, fajniutko, ale mieliśmy tragiczną zimę i ta zima przecież jest co roku, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość. Bez transparentności w Polsce, bez, szanowni państwo, etyki i moralności. Polska jest, Polska jako państwo, Polska jako system, szanowni państwo, jest pozbawione moralności, pozbawione moralności, moralności jesteśmy pozbawieni, jesteśmy pozbawieni etyki, transparentności, jesteśmy skorumpowanym bagnem, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość, widzicie? Popatrzcie, można być jak Brytyjczycy, można być transparentnym i coś się dzieje? Nie, nic się nie dzieje. Brytyjczycy są trzy razy bogatsi, ale proszę sobie to wyobrazić, że te ceny nieruchomości, one nie są...
Polacy myślą, że ceny nieruchomości się pompuje tak na całym świecie. W Hiszpanii się tak nie pompuje, szanowni państwo, cen nieruchomości. Nie pompuje się w Wielkiej Brytanii. To jest kłamstwo, że ceny nieruchomości się pompuje. Polskie nieruchomości są napompowane do granic, szanowni państwo, do granic, do granic możliwości. Taka jest rzeczywistość. Taka w danym momencie jest rzeczywistość bez transparentności, szanowni państwo. Nigdzie nie dojdziemy. Polska nigdzie nie dojdzie. Dlaczego chcecie swoim dzieciom tworzyć takie życie? Ja zadaję pytanie, dlaczego chcecie, żeby wasze dzieci, dlaczego chcecie, żeby wasze dzieci, dlaczego chcecie, żeby wasze wnuki były niewolnikiem zagranicznego bankstera, zagranicznego dewelopera? Dlaczego chcecie tego, żeby nasze dzieci były niewolnikami zagranicznego bankiera, zagranicznego dewelopera? Dlaczego chcecie? Dlaczego tego chcecie? Dlaczego to się nie skończy, szanowni państwo? Dlaczego nie jesteśmy obywatels- społeczeństwem obywatelskim, transparentnym, fajnym? Szanowni państwo, Donald Tusk przykleił sobie tylko serduszko, żeby wyglądać fajnie. On nie jest fajny, szanowni państwo. Gdyby był fajny, to by wprowadził transparentność. Jeżeli idziesz, jeżeli idziesz, Polska to Bantustan, no mówmy sobie wprost, jeżeli idziesz na giełdę i na giełdzie ci mówią, no tutaj mam takie akcje, mam takie akcje, takie obligacje, ale wiesz, nie powiem ci, jaka była ich cena wczoraj. Nie powiem ci, jaka była ich cena wczoraj, bo żeś ostatni frajer. No i kupujesz czy nie kupujesz kota w worku? Tak jest dzisiaj, szanowni państwo, z nieruchomościami. Taka rzeczywistość jest dzisiaj z nieruchomościami. Dlatego one są napompowane, one nie są napompowane po to, żeby, bo oni, Polacy myślą, no mamy drogie nieruchomości, to inwestorzy z zagranicy dużo yy, zapłacą za te nieruchomości, nie będziemy musieli ich tanio sprzedawać, to będziemy zarabiać. To jest gówno, gówno, gówno humbug, gówno prawda, szanowni państwo, za te wysokie ceny nieruchomości to płacą głównie Polacy, Polacy, ale nie płacą, szanowni, kredytem, wakacjami kredytowymi, wielką inflacją. Proszę zobaczyć, to jest indeks House Price Index w Czechach. W Czechach ceny nieruchomości spadają, szanowni państwo, a dziś oni już obniżyli sobie oprocentowanie, mają niższe oprocentowanie niż my, mają walutę znacznie mocniejszą niż my. Proszę zobaczyć, ceny nieruchomości w Czechach, szanowni państwo, spadają. U nas są dalej pompowane, pompowane jak to rypnie, szanowni państwo, jak to wszystko rypnie. Jedyne to, czym może Tusk uratować te ceny nieruchomości, nie wiem po co, bo to i tak prędzej czy później rypnie. Szanowni państwo, wiecie czym? Dalej zabieraniem nam pieniędzy, na przykład, o, nie wybudujemy C P K, damy zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom, szanowni państwo. A ja bym chciał polecieć z polskiego lotniska do Tajlandii i Australii. Chciałbym polecieć, szanowni państwo, od razu, a nie musieć jeździć tu i tam, prawda, żeby gdziekolwiek polecieć. Taka jest rzeczywistość. Zamiast na elektrownie atomowe, na zagranicznych banków, zagranicznych deweloperów. Wmawia się nam, że teraz fajnie jest, bo szybkość inflacyjna spadła. Szanowni państwo, w Czechach szybkość inflacyjna spadła do deflacji, jest minus sześć procent, minus sześć w skali miesiąca, w skali roku. Teraz ceny spadają, a nam dalej rosną. Minimalnie, ale rosną, dalej będą rosły.
Taka jest rzeczywistość. Polska to jedno wielkie kłamstwo. Dlaczego? Dlaczego, szanowni państwo? Dlaczego? Dlaczego można zamrażać kredyty za granicą na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat, a w Polsce nie można? Dlaczego, szanowni państwo, można się dowiedzieć, jaka była cena nieruchomości, szanowni państwo, w Wielkiej Brytanii, a w Polsce nie można? Dlaczego tak można? Dlaczego, szanowni państwo, w Hiszpanii zakup nieruchomości przy plaży w fajnych miasteczkach na kredyt, biorąc pod uwagę jeszcze y, oczywiście ogrzanie czy oziębienie tej nieruchomości w, w, w okresie czterdziestu lat y, wynosi dziesięć, nawet piętnaście razy mniej niż w Polsce. Właśnie dlatego, bo jesteśmy, szanowni państwo, skorumpowani, nietransparentni. Po prostu Polska to jest jeden, y, polski rynek nieruchomości to jest syf, to jest iluzja dobrobytu, iluzja zakłamanego dobrobytu na kredyt, szanowni państwo, za który my wszyscy zapłacimy. Taka jest rzeczywistość. Pamiętajmy o tym, że polska złotówka w danym momencie jest na dnie. Jest na dnie, bo zamiast produkować, zamiast, szanowni państwo, robić to, co się opłaca, z czego zarabiamy, to my pompujemy ceny nieruchomości. Przecież gdyby człowiek, gdyby człowiek miał historię ceny nieruchomości i na przykład jakaś nieruchomość byłaby na przykład wybudowana w dwa tysiące piętnastym roku i on by widział, że ta nieruchomość w dwa tysiące piętnastym roku została na przykład sprzedana za trzysta tysięcy złotych, potem, popatrzmy, potem na przykład w siedemnastym roku była sprzedana za sześćset tysięcy złotych, prawda? I następnie w, nie wiem, dziewiętnastym, dwudziestym roku była sprzedana za osiemset tysięcy złotych. I jeżeli ktoś chce za nią dzisiaj na przykład w dwudziestym czwartym roku milion dwieście, no to przecież, no, szanowni państwo, ja takich nieruchomości, ja obejrzałem na świecie, byłem w i obejrzałem na świecie, ja nie wiem, tysiące czy dziesiątki tysięcy nieruchomości, historii dziesiątki, naprawdę, wiecie, ja jestem topowym praktykiem, szanowni państwo, na rynku nieruchomości kredytowym światowym, światowym, tak? Tak? Taka jest rzeczywistość, taka jest prawda, takie są fakty, szanowni. Ja nigdzie nie widziałem takiego frajerstwa, jakie jest w Polsce. Nigdzie nie widziałem takiego frajerstwa, jakie jest w Polsce. Niestety frajerstwa, na które ja też jestem narażony, szanowni państwo. Przecież ja też jestem z tego narodu. Przecież nasze dzieci będą, przecież, przecież nasze dzieci będą takimi. Dlaczego chcecie, żeby nasze dzieci były niewolnikami zagranicznego bankstera i zagranicznego dewelopera?